Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na naszym kanale. Zaczynamy nowy materiał, 14:00. Drodzy Państwo, zanim przejdę do meritum, chciałbym dzisiaj Państwu wspomnieć o takim wpisie popełnionym wczoraj przez pana Konrada Piaseckiego. Konrada Piaseckiego nie muszę Państwu przedstawiać, pracownik TVN24, prowadzący program Kawa na ławę, znany symetrysta i też kolporter tekstów, kłamstw, przeinaczeń i manipulacji przyjaciół pana Tomasza Szmydta, czyli polityków, tak zwanych polityków od Ziobry, Jaki Ozdoba, sam Ziobro i wielu innych, Wójcik, Warchoł, Romanowski, cały pełen gang. Posłuchajcie Państwo, co napisał pan Piasecki. Jeśli współpraca Szmydta trwała od lat, to widać, że jednym z jego ważnych zadań było chwianie nastrojami, wzmaganie hejterskich sporów polsko-plemiennych, co refleksji uwadze twitterowiczów i służb polecam, napisał pan Piasecki. I tutaj się gorzko zaśmiałem, ponieważ przez 8 lat pan Piasecki nie zajmował się niczym innym, tylko chwianiem nastrojami społecznymi, opinią publiczną, zapraszając do swoich programów właśnie kumpli Tomasza Szmydta. Tak, kumpli Tomasza Szmydta, Wójcika, Ozdobę, właśnie tych wszystkich innych politykierów tak zwanej suwerennej Polski, to pan Piasecki zajmował się kolportażem ich kłamstw. I dzisiaj pan Piasecki mówi o tym, że Szmydt zajmował się chwianiem nastrojami społecznymi. No, ja nie zapraszam takich ludzi, nie kolportuję ich kłamstw, a ten pan to robi. No, ocenę zostawiam państwu. Proszę Państwa, dzisiaj rano Donald Tusk ogłosił rekonstrukcję rządu. Oczywiście ta rekonstrukcja rządu prawie, co zaznaczam, prawie w całości jest taka kosmetyczna, nie jest to nic specjalnego. Raczej będzie to kontrola centralna ze strony Donalda Tuska, który się zorientował, że nie jest tak, jak powinno być, ale najważniejszą zmianą, która dzisiaj została przez tak zwanych komentatorów głównego nurtu mediów, tych prywatnych, kompletnie pominięta, publiczne również, to fakt, że pan Tomasz Siemoniak obejmuje tekę ministra spraw wewnętrznych i administracji, jednocześnie pozostając koordynatorem do spraw służb specjalnych. Posiedzenie Kolegium do Spraw Służb Specjalnych otworzyło premierowi Tuskowi oczy.
Jest takie nagranie sprzed bez mała 14 lat, w którym występuje Pereira, występuje Dawid Wildstein i Cezary Gmyz. Ja nie wiem, czy będę mógł je Państwu pokazać. Ja je pokażę, zobaczymy, co zrobi YouTube. To jest króciutki fragment, który się nazywał Rozmowa przy swetrach, czy Rozmowa w swetrach, jakoś tak. I na tym króciutkim fragmencie, drodzy Państwo, ci trzej mężczyźni, którzy są znani ze swoich powiązań ze specsłużbami, czy towarzysko, czy zawodowo, nie wiem, tak, ale jakby byli blisko służb. Jest wiele nagrań, na których Gmyz występuje wspólnie z Wąsikiem, Bejdą, Święczkowskim i jeszcze paroma innymi osobami. Sam się chwali tymi znajomościami. Na przykład w klubie Ronina miało miejsce takie spotkanie, które mam nagrane w całości, gdzie ci panowie siedzą za jednym stołem. Myślę, że Donald Tusk wyciągnął pewne wnioski. Ja przed tymi zmianami personalnymi to nagranie zamieściłem w sieci, oznaczając pana premiera Tuska, gdzie oczywiście zaznaczam, że to jest absolutna koincydencja, że ładne to słowo, prawda? Bardzo je lubię. Jest to absolutna koincydencja, że akurat pan premier podjął takie, a nie inne decyzje, ale to dobrze, że tak się stało, bo być może, tak, być może wysłuchał tego nagrania. To nagranie jest, tak powiem, do odnalezienia, ale ponieważ jakby zawodowo zajmuję się wykopywaniem różnych rzeczy z podziemi, tudzież usuwaniem tych różnych brudów, aby odkryć prawdę. Więc nie każdy potrafi takie rzeczy odnaleźć, tak? Bo chodzi jakby o znalezienie właśnie tych kropek, które są bardzo istotne, które powinny być ostrzeżeniem dla Donalda Tuska. Zobaczcie zresztą sami Państwo i posłuchajcie tych paru sekund, które są bardzo, ale to bardzo istotne w kontekście tego, co się właśnie dzisiaj wydarzyło.
Dlatego, że Tusk nie zna za bardzo dobrze świata służb. Mam wrażenie, że tutaj mamy do czynienia wręcz z odwróceniem mechanizmu, że to nie Tusk kontroluje służby, tylko że służby kontrolują Tuska. Wobec czego skoro tak się dzieje, to może uznał, że warto byłoby się ich pozbyć. Warto się oczywiście przyjrzeć temu przeglądowi strategicznemu bezpieczeństwa, jaki przygotował ośrodek prezydencki.
Albo przynajmniej stępić pazury, nie?
A tak.
Jak Państwo wiecie i pamiętacie, też o tym mówiłem niejednokrotnie, afera Falenty, o której wspomniał wczoraj w Sejmie premier Donald Tusk, doprowadziła do rozbicia, do zniszczenia rządu PO i PSL w 2015 roku. O Falencie, o tej aferze wspomniał właśnie Donald Tusk. Ja o tej aferze też mówiłem. Drodzy Państwo, pozostawienie służb nieruszonych podczas pierwszych rządów Donalda Tuska doprowadziło do tragedii. To samo wydarzyło się, czy zaczęło się dziać właśnie teraz po październiku 2023 roku. Ja ostrzegałem wielokrotnie, że te czystki są potrzebne, że to kretowisko pisowskich funkcjonariuszy na styku prywatnych mediów, to też już wiemy, pojawiają się zawsze te same nazwiska. Ci ludzie są bezkarni, chodzą na wolności. Wszystkie te śledztwa, które wówczas się działy, tych ludzi z jakiegoś powodu omijały. Falenta poszedł siedzieć tam i kelnerzy, Falenta to był przecież słup. Ale tu mamy wyraźnie powiedziane, słyszeliście, co powiedział Cezary Gmyz, że to tak na dobrą sprawę to ogon merda psem. Czyli to służby znały się na Donaldzie Tusku, a nie Donald Tusk na służbie. I Donald Tusk, powierzając tekę ministra panu Kierwińskiemu, a tekę koordynatora do spraw służb specjalnych panu Siemoniakowi, co do jednego był pewien, że powierzył te zadania ludziom jemu oddanym i lojalnym. To jest troszeczkę za mało. Zorientował się, że faktycznie ogon zaczyna merdać psem. Wycieki z tych mediów do prywatnych mediów. Ja wiem, że to było bardzo interesujące posłuchać nagrania Nisztora u Obajtka, czy też innych informacji, dokumentów tajnych, nawet nie niejawnych, tajnych, pochodzących właśnie z CBA, które zaczął publikować jeden z pracowników Onetu. Skoro posiada dokumenty dotyczące Obajtka i innych ludzi Kaczyńskiego, to prawdopodobnie prywatne media mogą posiadać też kompromaty na polityków Koalicji Obywatelskiej, które nie zostały wcześniej ujawnione, opublikowane z bardzo prostej przyczyny. Te dokumenty to są tak zwane jednopały, czyli z nich można strzelić tylko raz, pogrzać ten temat i albo Dzięki temu obali się na przykład rząd, czy pozbędzie się jakiegoś polityka, albo nie. Dlatego one będą kolportowane co jakiś czas. Czy będą? No to teraz właśnie pytanie, co się będzie działo dalej. Pan Tomasz Siemoniak jest w 100% lojalnym i godnym zaufania współpracownikiem premiera Tuska. Do tego stopnia, że Donald Tusk, mówiąc tak potocznie, skanalizował kontrolę nad służbami właśnie poprzez osobę pana Tomasza Siemoniaka. Jak ja to widzę? Ja widzę to w ten sposób, że Donald Tusk osobiście chce zająć się weryfikacją kadrową w tych służbach, którą będzie wykonywać pan Tomasz Siemoniak. Równocześnie będą toczyć się śledztwa, o których wszystkich chce wiedzieć Donald Tusk, a dotyczących na przykład szpiegostwa na rzecz Rosji, również i działań destabilizujących sytuację wewnętrzną kraju, nielegalne podsłuchy i tym podobne aktywności służb, które podlegały pod PiS. W Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Służbie Kontrwywiadu Wojskowego, Centralne Biuro Antykorupcyjne, Straż Graniczna, wszyscy razem wzięci. Wszystkie te służby, bez wyjątku, były naszpikowane i są pisowskimi kretami. Donald Tusk to zrozumiał. No, ale na głowie ma sporo, więc potrzebuje kogoś, kto będzie mu przekazywać bezpośrednio rzetelne, prawdziwe, istotne informacje, a dzisiaj odbędzie się kolejne kolegium do spraw służb specjalnych, podczas którego właśnie pan minister Siemoniak będzie już występować, można powiedzieć, dwa w jednym. Czyli nie tylko policja będzie mu podlegała, ale również i służby specjalne. Dlatego, że wszystkie działania zabezpieczające nasz kraj przed infiltracją obcych służb, ale również powstrzymanie destabilizacji sytuacji wewnętrznej kraju, właśnie będzie kontrolowane przez Siemoniaka, a per saldo przez samego premiera Donalda Tuska. I to Donald Tusk, który w Sejmie wczoraj groził palcem i ewidentnie się wkurzył, teraz się za to weźmie osobiście. Nie pozwoli, aby powtórzyła się sytuacja z 2014 roku, gdy odpalono tą aferę Falenty z tymi nielegalnymi nagraniami i przypomnę, że za opublikowanie tych nagrań, o których nie było nic istotnego, za rozdmuchanie tej afery, media workerzy wzajemnie siebie nagradzali. Gala była, podczas której nadawano te nagrody.
To było działanie wbrew polskiej racji stanu. Celowo zaatakowano rząd właśnie tymi nagraniami. Brały w tym udział prywatne media, konkretni, znani z nazwiska ludzie. Brali w tym udział funkcjonariusze specsłużb, a i owszem, to są ci, o których wczoraj mówiłem w materiale o Pawle Wojtuniku, którzy współdziałali razem z Falentą. Teraz to się będzie zmieniało. Donald Tusk osobiście przejął kontrolę nad tym. Czy Tomasz Siemoniak spełni pokładane w nim nadzieje? Proszę Państwa, znacie moją ocenę skuteczności działań pana ministra Siemoniaka. No nie jest to na pewno człowiek bez doświadczenia. Tak, ale kiedy występuje w mediach i opowiada o tych koronkowych robotach, w zasadzie brak był jakichkolwiek owoców jego działań, a na dokładkę później jeszcze wyskakuje temat ze Szmydtem, no to w normalnych warunkach taki koordynator do spraw służb specjalnych prawdopodobnie straciłby swoje stanowisko. A tu jest awans. Tu jest skanalizowanie wszystkiego w jednym punkcie. Jeden człowiek bezpośrednio będzie odpowiadać za służby specjalne, za cały resort Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji i będzie raportować przed premierem. To jest bardzo mądry ruch ze strony Donalda Tuska. Nie będzie żadnej konkurencji pomiędzy na przykład dwoma ministrami, tylko będzie jeden minister, który to kontroluje, a de facto kontroluje to Tusk. Jakie będą efekty? No, proszę Państwa, no, efekty muszą być i to w ciągu najbliższych tygodni, szczególnie, że został do wyborów do Parlamentu Europejskiego miesiąc. Także we współpracy też i z prokuraturą, czyli z panem profesorem Bodnarem, pan Siemoniak będzie podejmować decyzje. Szefowie służb no, będą wiedzieli, co mają robić i na pewno te zmiany kadrowe, które nastąpią w służbach, będą ukierunkowane na wyczyszczenie ich z kretów. To nie będzie łatwe, to nie będzie proces, będzie trwać parę tygodni, ale na pewno zostaną wyodrębnione te osoby, którym będzie można ufać i one będą kreować jakby niżej kolejne grupy funkcjonariuszy, którzy będą oddani Rzeczpospolitej, nie politykom, nie koalicji rządzącej, tak, ale Konstytucji Rzeczpospolitej nam. Ich zadaniem będzie wyczyszczenie też tych służb z kretów, nie tylko kremlowskich, ale właśnie tych pisowskich, wewnętrznych ludzi, którzy za pieniądze, nie ze względu na jakieś ideały, tylko za pieniądze dla własnych korzyści, te służby w zasadzie zniszczyły, a nas zostawiły bezbronnych wobec rosyjskiej i białoruskiej agresji.
Nie powiem, że jestem przeszczęśliwy, że pan Siemoniak będzie na tym stanowisku, bo mam do pana ministra przecież dużo zastrzeżeń, ale ta cecha, którą pan minister posiada, czyli stuprocentowa lojalność i oddanie Rzeczpospolitej, również człowiek godny zaufania dla premiera Tuska, któremu z kolei ja ufam, no to po owocach ich poznacie. Na pewno będę pana ministra we wszystkich jego działaniach wspierać, co nie oznacza, że nie będę zadawać trudnych pytań, bo przecież od tego jestem dziennikarzem, by panu ministrowi Siemoniakowi zadawać trudne pytania, na które niekoniecznie oczekuję odpowiedzi. To nie o to chodzi. Chodzi o to, że zwracam poprzez te pytania panu ministrowi uwagę na istotne aspekty. Zrobiłem to wczoraj, zrobiłem to dzisiaj i będę to robić każdego dnia, oznaczając na przykład pana ministra Siemoniaka na platformie X, by przeczytał, co piszę, następnie to przemyślał i ewentualnie pochylił się nad tym. Tak, czy to, co piszę, ma sens, a sam siebie przekonywać nie muszę, że dotychczas to, co pisałem, to, co publikowałem miesiąc temu, 2 miesiące, 3, 4 i wcześniej, jeszcze przed wyborami, znajduje swoje odzwierciedlenie w rzeczywistości. Jeżeli Państwo cofniecie się do moich archiwalnych materiałów, gdzie właśnie poruszałem problematykę bezpieczeństwa naszego kraju, analizując różne zdarzenia, to będziecie mogli, drodzy moi, ocenić, że jednak w wielu sprawach, w większości spraw, miałem rację i się nie myliłem. To chyba jest najlepsza moja laurka, bo po owocach ich poznacie. Jeżeli już wypowiadam jakieś zdanie, wniosek, przemyślenia, tezę, hipotezę, nie robię tego od tak dla zasięgu, tak, czy dla jakiegoś tak zwanego clickbaita, dla na przykład wyświetleń. To są ważne informacje, które też docierają do adresatów, których pośrednio jakby oznaczam, choć też rozmawiam z Państwem, mówię do Państwa, ale też ci ludzie, tak czy siak gdzieś ktoś im wspomni, że właśnie w naszym kanale Okiem Wiejskiego była poruszona taka problematyka. Drodzy Państwo, ja z Państwem się już na razie żegnam. Widzimy się dzisiaj oczywiście o godzinie 20. Poruszamy kolejne istotne tematy. I cóż, do zobaczenia.